Ciągły sen, zero ściem, w lolu play klikam. Piszę S, Q, Z, jazz w Kalifornii witam. Szesnastka napisana w samochodzie.
Dobra, uwaga, szybki dropik. A, zapomniałem, że kół, kółek nie założyłem, kurde.
Co, kojarzycie ten dom z filmu? Ten tutaj? Jak tak, to napiszcie mi, co to za dom, kto kojarzy. Powiem wam tak, w skrócie, że w święta jest często ten film oglądany.
Może być Maxwell. Jak, jak
Tu mamy dom Kevina. A tam Kevin ucieka. Kevin, wracaj!
Co ty masz na co ty masz na twarzy? Halo? Co ty robisz? Co ty robisz? Halo? <laughs> To są okulary? Co? Tak. Maria Ryskala w naturalnym środowisku. Tak. Tak?
Mhm, jak dobrze.
A gdzie jest drugi pies?
Tutaj pod stołem.
Tu jest drugi pies.
O.
Pies jest atakowany tutaj, nie?
Tak.
Krzychu już nie ma nic do roboty, trochę się zanudził, podchodzi i mówi, to poglądam sobie fury <laughs> i wystawia głowę przez okno i szuka fury.
Kici, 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 kici. Kici, kici. Psik.
Idziemy sobie właśnie po Chicago i zwiedzamy różne miejsca i dojechaliśmy pod dom Kevina samego w domu. Patrzcie, jak wygląda. Ja nigdy nie oglądałam tego filmu i się śmieję ze mnie, ale wam go pokażę.
Plus jeszcze ciekawostka, którą warto dodać. Kevin tak naprawdę wcale tu nie mieszka.
Nie mieszka, czaicie?
You really interested in Lucky?
Nowa kobieta?
Tak, właśnie tak.
Ej no.
No co? Trudno.
Zazdrosna.
Trudno, trudno.
Dobry, ja dzisiaj wstałam, zrobiłam w ogóle polaroidy. E, jesteśmy w Chicago, dobrze widzieliście, ja jeszcze Wam nie mówiłam o tym, że lecimy, ze względu na to, że jeszcze nie było wszystko pewne, czy polecimy, czy nie polecimy, a wolę nie mówić na zaś, żeby potem po prostu Wam powiedzieć, jak się stało. Mm, ja na razie utknęłam w hotelu, Karol pojechał na skatepark, e, zaraz zrobimy jeszcze zdjęcia, ale mam dla Was dzisiaj super informację, na którą czekałyście, czekałyście długo, szczególnie dziewczyny. Ja dzisiaj na sobie mam dres, właśnie ten mój ulubiony z nowej kolekcji i mam dla Was super informację, ponieważ te dresy już wróciły na stronę, są znowu dostępne. Szybko musicie się spieszyć, bo widziałam, że zamówienia już lecą, więc jeżeli chcielibyście oczywiście kupić te dresy, to zapraszam Was serdecznie, już są wszystkie kolory dostępne na wersow kropka com. Cały czas dostawałam od Was pytania, kiedy będą dresy, kiedy będzie dostawa. I teraz cieszę się bardzo, bo mogę Was poinformować, że dresy są już dostępne na stronie internetowej wersow kropka com, więc zapraszam Was do zakupów. Są wszystkie kolory, wszystkie rozmiary, wszystko jest dostępne. Mega się cieszę i mam nadzieję, że każdy z Was złapie coś fajnego dla siebie. Buziaki. W ogóle patrzcie na moje paznokcie. <laughs> Masakra. No ale nic.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.
Drugi sezon, miały być wakacje życia. Covid jednak szybko zmienił tu nasz sposób bycia. Ciągły sen, zero ściem, w lolu play klikam. Piszę S Q, że jazz w Kalifornii witam. Szesnastka napisana w samochodzie. Lekarzy nie zostawiamy na lodzie. Wreszcie pomaganie jest tu w modzie. Typie wpłacaj siano, daję tobie bodziec. Wasz ulubiony cu cukier tata w Polsce.